Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku jestem mega szczęśliwy, ponieważ wbiłem Leona na aż 812 pucharków, a tym samym na top 1 w Polsce. Coś pięknego. W tym odcinku pokażę wam powtórkę, jak to wbijam. No i jak widzicie, jak możecie w tym momencie zobaczyć, top 1 w Polsce jest bity na Leonie. Jestem mega szczęśliwy. 812, o 3 lepszy jestem od tego gościa, co jest tutaj drugi. A na globalu jestem dokładnie 51. Więc mega, mega fajnie. I po prostu pokażę wam zaraz powtórkę, jak to wbiłem. Grałem z moim znajomym, który się nazywa Gopkapi. Bardzo fajny gość. Zagrałem z nim kilka gierek, bo chciałem, żeby mi tutaj pomógł. Chyba trzy, tak? Trzy. Pierwsze, to znaczy drugie, trzecie i pierwsze. Pokażę wam tę ostatnią grę. Już tutaj za pierwsze miejsce tyle, co za drugie na mniejszych pucharkach, czyli 7. I tam chyba 6 za... To znaczy za pierwsze miejsce tam 7, no nie wiem, czy tak powiedziałem. I za drugie jest 6. A więc już trochę mniej niż na poniżej 800, bo właśnie na 800 się tutaj zmieniają te pucharki najwyższe, które można dostać za te najlepsze miejsca. No bardzo, bardzo ciekawie jest tak grać na takich pucharkach. Tutaj prawie zginąłem, ale przeżyję, z tego co pamiętam. I ogólnie to bardzo fajna gierka wyjdzie. Chyba nie zginie tutaj nikt w tej grze przez całą grę. Wygramy i to tam z 18 pucharków będziemy mieli coś w tym stylu. A ja tam na sam koniec zginę. Ale co by nie było, ładna gierka bardzo wyjdzie moim zdaniem. I się uda wygrać. Tak szczerze to myślałem, że zajmiemy drugie miejsce tam na koniec, ale udało się pierwsze i bardzo fajnie. Już się chwilę męczyłem dzisiaj z tym właśnie Leonem. <laughs> Dokładnie to naprawdę dużo. Nie będę dokładnie mówił, bo tam nawet nie jestem pewna, ale kilka godzin. I miałem rano dzisiaj chyba tam 660, no 660 na Leonie, a teraz mam 812, więc aż 152. A więc naprawdę dużo. Tutaj sobie zniszczymy jeszcze tego bota. Z tego co pamiętam, na spokojnie. No i dobra. W ogóle to chyba ten Dynamike tam z góry zostaje na koniec. Albo nie, to ci zostaną, zobaczcie, mają już 14 percubesów. Myślałem, że mamy najwięcej, a jednak oni mieli. Ale i tak wygramy, choć ten Dynamike na koniec mnie ładnie porobi. Chciałem go zabić, zanim mu się odrodzi Piper. No i dlatego mnie zabił. No dobra, tutaj dostałem od tego Dynamike'a, ale on ma za mało parkipsów, więc go sobie tutaj na spokojnie zabijam. I już trzy drużyny i myślę, nie no, to już musi być. Ja sobie pomyślałem i tutaj już tą Shelly zabijają i mam już top 1 Polski tak naprawdę tutaj chyba. I tutaj zabijam tę Piper. I teraz bawię się z tym Dynamike'iem, który ładnie tutaj zagrał, bo nawet zginąłem przez niego. Tutaj do strefy weszłem niepotrzebnie i mnie nawet zabił, ale mój tutaj teammate mu nie dał się ograć i po prostu Zostawił go w strefie, no. Plus 7 pucharków tutaj w tamtej gierce. Bardzo fajnie, że się udało wbić. Ja lecę pomóc teraz Kapiemu wbić, bo na top 15 w Polsce tak chciał. No i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Możecie pisać, na jakim zadymiarzu macie najwięcej pucharków. No i oczywiście to wszystko w tym odcinku. Pa!